Znamy już założenia budżetowe. To, co w tym torcie przeznaczone będzie na zdrowie, to optimum czy kompromis?
<laughs> O tym się przekonamy wkrótce. Raczej myślę, że jest to kompromis i są to, są to środki, które musiały być zagwarantowane, zostały zagwarantowane. Mógłbym powiedzieć, musimy się w tym zmieścić, ale mogę też powiedzieć, że sytuacja, jak wiemy z historii, sytuacja covidowa, sytuacje wojenne, inne, wymuszają często zmiany takich planów, więc czy to jest ostateczne, czy tyle pieniędzy będzie w systemie opieki zdrowotnej w przyszłym roku, czy nie będzie potrzeba jakichś korekt. No tutaj bym nie był taki odważny, żeby powiedzieć, że na pewno te pieniądze wystarczą.